Witam. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, w jaki sposób rozwiązywać równania i nierówności z podwójną wartością bezwzględną. Mamy tutaj pierwsze równanie. Jak widzicie, mamy tutaj wartość bezwzględną i pod wartością jest kolejna wartość z x, z x plus dwa. Od tego odejmuję trzy i wynik równa się jeden. W jaki sposób możemy sobie do tego podejść? Po pierwsze, możemy potraktować, że to, co mamy pod tą dużą wartością bezwzględną, czyli to wartość bezwzględna z x minus dwa odjąć trzy, to jest jakieś moje a. Gdybym wrócił przez chwilę do tego, co robiliśmy wcześniej, czyli do tych prostych równań z wartością bezwzględną, to gdybym miał, że wartość bezwzględna z a równa się jeden, tak, no to rozwiązalibyśmy w taki sposób, jak robiliśmy to wcześniej, czyli że a równa się jeden albo a równa się minus jeden. I bardzo podobnie muszę podejść tutaj do tego w tym przypadku, tylko muszę pamiętać o tym, że to moje a równa się wartość bezwzględna z x plus dwa minus trzy. Po prostu podstawić za to a to, co mamy tutaj w klamerce. Czyli jakby pozbywam się tej zewnętrznej wartości bezwzględnej, no i rozpisuję to na dwa przypadki, tak? Czyli będzie tak, e, wartość bezwzględna z x plus dwa minus trzy równa się jeden, albo drugi przypadek będzie wartość bezwzględna z x plus dwa minus trzy będzie równe minus jeden, tak? Czyli dokładnie tak samo jak tutaj, tylko za a podstawiam to, co mamy w klamerce. Czyli tutaj wyjdzie mi, że wartość bezwzględna z x plus dwa będzie równa cztery, a tutaj wyjdzie mi, że wartość bezwzględna z x plus dwa będzie równa minus jeden plus trzy to jest dwa. No i tutaj mam tak naprawdę dwa równania, takie jak już robiliśmy wcześniej, czyli te proste równania z wartością bezwzględną, no więc znowu rozpisuję to jako x plus dwa będzie równe cztery, albo x plus dwa będzie równe minus cztery, tak? Albo po tej drugiej stronie x plus dwa będzie równe dwa, albo x plus dwa będzie równy minus dwa. Czyli mam tutaj x równa się dwa, albo x równa się minus sześć, albo x równa się zero, albo x równa się minus cztery. Czyli jak widać, mam tutaj cztery rozwiązania.
Nie zawsze będą to cztery rozwiązania, ponieważ mogą być takie przykłady, gdzie po rozpisaniu tutaj tego na dwa przypadki, po której stronie wyjdzie mi jakaś sprzeczność. Na przykład gdybym tutaj miał wartość bezwzględna z x plus dwa równa się minus jeden na przykład, tak? No wiadomo, że to jest sprzeczność, bo wartość bezwzględna jest zawsze większa bądź równa od zera, więc tutaj jakby ta część wtedy tego równania już by w ogóle nie występowała. Mógłbym tutaj od razu napisać, że x należy do zbioru pustego i mielibyśmy tylko dwa rozwiązania. Także to nie jest tak, że zawsze będą cztery. Maksymalnie cztery, natomiast może się okazać tak, że która z tych części nam się bardzo szybko skończy, wtedy będą tylko dwa. Jak postępować w przypadku nierówności? Tutaj mamy z prawej strony. Postępuję dokładnie, dokładnie tak samo, czyli gdybym przyjął sobie przez chwileczkę, że to, co mam tutaj pod tą dużą wartością, czyli ta moja wartość bezwzględna z x minus trzy minus pięć, to jest jakieś moje a, tak? Czyli mam tak, wartość bezwzględna z a jest większa bądź równa od dwóch, tak? Znaczy już teraz opierając się na tej wiedzy, którą mamy z poprzednich filmików, to jest prosta nierówność z wartością bezwzględną, czyli piszę, że a będzie większe bądź równe od dwóch lub, czyli suma a mniejsze bądź równe od minus dwóch. No i teraz będę postępował bardzo analogicznie, tylko po prostu zamiast a wrzucę to, co jest w tej klamerce, czyli będzie wartość bezwzględna z x minus trzy minus pięć, tak? No czyli rozwiązuję sobie to poniżej. Wartość bezwzględna z x minus trzy minus pięć będzie większa bądź równa od dwóch. Suma, ponieważ dla większych bądź równych, tak jak już wcześniej mówiłem, mamy znak sumy. Wartość bezwzględna z x minus trzy minus pięć będzie mniejsza bądź równa od minus dwóch. Przenosimy sobie tutaj minus piątkę, czyli będzie większe bądź równe od siódemki. Tutaj też minus piątkę, czyli będzie mniejsze bądź równe od trzech, tak? I musimy pamiętać, że ten mój znak tutaj większy bądź równy, on jest bardzo ważny, bo moim takim głównym znakiem, e, który będzie cały czas się tutaj ciągnął i będzie jakby odgrywał najważniejszą rolę, zwłaszcza w ostatecznym wyniku, będzie suma. Ale co się stało tutaj po lewej stronie? Tutaj widzimy, że mam już prostą nierówność x minus siedem, wartość bezwzględna z tego jest większa bądź równa od siedmiu, czyli znowu na mocy tej wiedzy, którą już mamy z wcześniejszych filmików, rozpisuję to znowu na dwa przypadki, że x minus trzy większe bądź równe od siedmiu, albo x minus trzy mniejsze bądź równe od minus siedem, tak? Cały czas ten mój główny znak lub, a tutaj mamy z kolei mniejsze bądź równe, więc jakby po tej stronie tej nierówności będzie mi rządził znak i, czyli część wspólna, czyli piszę x minus trzy mniejsze bądź równe od trzech i x minus trzy większe bądź równe od minus trzech. No i teraz z tego mi wychodzi x większe bądź równe od dziesięciu, suma, tak, dlatego że po tej stronie mamy też znak większy bądź równy, więc tutaj też jest suma. X mniejszy bądź równy, no minus siedem plus trzy to jest minus cztery, lub, czyli ten mój główny znak sumy, x mniejszy bądź równy od sześciu i x większy bądź równy od zera, tak, no bo minus trzy plus trzy daje mi zero.
No i teraz zobaczmy, co się stało. Po tej stronie wyszło mi mniejsze od minus czterech, tak? Czyli tu mam minus cztery, mniejsze od minus czterech to jest wszystko, co jest tutaj, oraz większe bądź równe od dziesięciu, czyli większe od dziesięciu, większe bądź równe od dziesięciu jest wszystko, co jest tutaj. Natomiast po tej stronie wyszło mi większe bądź równe od zera i jednocześnie mniejsze bądź równe od sześciu. No to część wspólna z tego to będzie tutaj, tak? To teraz jakbym chciał sobie, yy, chciał sobie wziąć sumę z tych obu, tak? Bo na końcu bierzemy sumę właśnie, tak jak mówiłem, tym naszym głównym znakiem jest U, czyli suma, z racji tego, że to było większe bądź równe. Dlatego na końcu ostatecznie bierzemy sumę z tych obu przedziałów, czyli mój ostateczny wynik to będą x należące od minus nieskończoności do minus czterech. Suma teraz w środku pomiędzy tym wskoczy mi od zera do sześciu. Oraz jeszcze prawa część z tego pierwszego rozwiązania, czyli od dziesięciu do plus nieskończoności. I to jest bardzo ważne, dlatego że tutaj mieliśmy ten nasz główny znak był większy bądź równy. Dlatego mamy tutaj sumę. Ostatecznie bierzemy sumę. Gdyby tutaj było nie większe bądź równe, ale na przykład mniejsze bądź równe, wtedy tym naszym głównym znakiem pomiędzy tymi jakby dwoma przypadkami byłoby i, czyli część wspólna. I na końcu bralibyśmy nie sumę, tylko iloczyn, czyli część wspólną tutaj z tych obu przedziałów. Tutaj także nie zawsze musi być tak, że będziemy rozwiązywali do końca te dwa przypadki. Tak samo jak już mówiłem w równaniu, także tutaj w nierówności, po której stronie może nam wyjść sprzeczność. Na przykład gdyby tutaj wyszło wartość bezwzględna z x minus trzy, z x minus trzy mniejsze na przykład od minus jeden. To jest sprzeczność i wtedy tutaj musielibyśmy sobie zakończyć rozwiązywanie tej nierówności i mielibyśmy tylko to, co wyszłoby nam z tego przedziału. E, takie podwójne wartości bezwzględne, one zazwyczaj pojawiają się na poziomie rozszerzonym, na poziomie podstawowym bardzo rzadko. E, w następnym filmiku pokażę, jak rozwiązywać także na poziomie rozszerzonym przykłady z kilkoma pojedynczymi wartościami bezwzględnymi.